Witajcie kochani, z tej strony Ania Heyder. Przyszły do mnie kilka rzeczy, nie patrzcie na mnie, mam trochę włos tam w koka zrobione dzisiaj. Przyszły do mnie właśnie reszta tych różańców, co właśnie mam, oj, gotowy, do pakowania, bo zamówiłam ich, żeby pakować prezenciki, tu widzieliście. Kolejna rzecz, to na niej moje słońce leży sobie, beczka, beczka. Taka podusia milusia. Dzień dobry, Blanka, nie? Dzień dobry, dzień dobry. A gugu, a guguś. No taka milusia podusia. No ona jest fajna. Podobała, więc musiałam na niej mieć. Do wózka będę ją przynajmniej przeważnie ją nosić. A kolejna rzecz. To, zaraz wam pokażę. Tu już te rączki sypały. Będę je składać. Takie coś. Mam już się zastanawiacie co, ale domyślacie się pewnie. To jest taka mata, że mała będzie na tym leżeć sobie na brzuszku. A tutaj widzę takie zabawki. Widzę, że są. Takie bardzo sprasowane. O. Dokładnie. Sobie dzisiaj siedzę na macie małej. Więc to otworzę z wami. Pozwolę sobie, nie, Blankę? Otworzymy. O, robi się już większe. O. Taka mata. No ja chciałam taką kolorową, bo miała być. Fajnie mi się tak pokazała z dwóch stron. Jest tu i tu. Fajne, Blanka, dla ciebie mama tak kupiła. O, i są te zabaweczki. Elegancko. Nie, Blanka? No. A. Tutaj trzeba to sobie związać, tak? Tak. Ona jest z dwóch stron, to super. To się bardzo cieszę. To zaraz, Blanka, to na to się położymy, co? O, super ta mata. Nie żałuję, że ją kupiłam. Na Temu akurat teraz zamawiałam. Nie, to była na SHEIN, przepraszam, na SHEIN. Bo na Temu też była taka sama, ale na SHEIN ja sobie zawsze zbieram punkty i wtedy mam promocję, że zawsze mniej płacę. I to jest akurat na SHEIN fajne, że można sobie zamawiać i te punkty wykorzystywać. Tak, mam tam takiego kwiatka, to go codziennie teraz podlewam i powoli wypuszczają kwiat, nie wiem, jak to się mówi, wychodzą te małe kwiateczki. Właśnie. To jest gwiazda betlejemska jeszcze. No. To zaraz, Blanusia, się położymy na tym, nie, kochanie? No, elegancko będziesz sobie na tym leżeć. No i tak ona wygląda fajnie. Super, to mi się podoba. Tak jestem zadowolona. A czy moja gwiazda będzie zadowolona, to zaraz się okaże. Zobaczymy, jak weźmiemy na to. Teraz malutka leży na tej macie, ale fajnie. Zobaczcie.
A, patrzę sobie. Jest ciekawe. Tutaj Blanusia. Blanusia sobie popatrz. No. Zobacz, mówię, co się dzieje? Zobacz, ona jest tak boi. Zauważyłam, boi się tak dotykać niektórych rzeczy. A? Aj, dlatego mama ci kupiła tę poduszkę, żebyś sobie mogła leżeć wygodnie, wiesz? I sobie łapać. A, sama. Ona jest tak stabilnie trzyma już tą główkę, ale jeszcze wolałam tą podusię, żeby sobie tak elegancko na niej leżała. Nie? Blaneczka. No, ale fajnie sobie leży, nie? Powiedz. No, no i tak z ciekawością widzę, patrzę sobie. No, fajnie, że ona jest taka dwustronna, że można wymieniać sobie tu. No, lisek jest, nie? Jeżyk, słonik. No. Podoba się? Tu masz chyba takie fajne, że szaleści jeszcze do ciebie, nie? O tak! Sobie złapałam! Super! No, podoba się, nie? No. <laughs> Super. Mama wie, co kupuje dla mojej gwiazdy. Aha. Czy wiele takich rzeczy jest tam na tym internecie, na tym Shein. O, i gryzaki na rączkę, takie różne rzeczy. Ostatnio właśnie zakupiłam, ale to na później już będzie. Będzie troszkę większa. Taką fajną, ale to w Pepco. No, nie mogłam się piec. No wiem, do mnie się krasna, ale muszę je schować. Taka fajna ten. Sensoryczna, czy jak to się mówi, że może sobie potem ćwiczyć plecaczek, zameczki, no. Pepco to chyba kosztowało, nie wiem, 30 zł? No nie pamiętam już, kochani. Właśnie wygląda ta książeczka, fajna jest, mi się podobała. Bo gdzieś to widziałam na internecie. Ale mówię, nie będę przepłacać. Zobaczyłam w Pepco i musiałam kupić oczywiście. Teraz na zajęcie się fajnie patrzy na to. Elegancko, nie? Blanka, mama wie co kupować. No. No, takie coś kupiłam też w Pepco za jakiś czas temu to było. Takie małe zakupki były dla Blaneczki. To jest fajne, że tutaj można sobie tak robić. O. No. Tutaj. Ale jeszcze mała jest za mała. Ale na później już będzie miała. O, tu sobie przesuwać. Taką grzechotkę. Ona tak dopiero ćwiczy, tak łapanie. Nie, Blanka? O, kurde. O, to jest też fajne.
Albo taka sowa. Ona jest taka. Jest sowa? Nie ma sowy? Jest sowa. Nie ma? Jest. No niestety, kochani, nie zostawię wam linku do tych zabaweczek, bo to było w sklepie kupione normalnie. No. I tutaj taka grzechotka. Ale do tej podusi to wam zostawię link na pewno, bo wiadomo, na Shein jest mega ta podusia. Malutka sobie na tym leży. Jej, jak ona jest zadowolona, szczęśliwa, że ma podparcie. Nie, Blanka? No, jak sobie patrzy. Super, moja gwiazdo. Moja gwiazda, oj. Nie? Patrzymy sobie. Tak. Więc kochani, do was później przyjdę, bo będę jeszcze składać te kartoniki. Oj. Kartoniki, znaczy kartoniki do opakowania, znaczy do prezencików. Podziękowań jeszcze wam nagram. W niedzielę idę na tą salę. To tam wam nagram, jak tam wygląda. No i potem, bo to są na razie przygotowanie do chrzcin. Nagram wam troszkę na chrzcinach. Więc kochani, życzę wam miłego weekendu. Buziaki, pa! Życzymy. Życzymy z naszym gwiazdem, nie Blanka? Życzymy miłego weekendu, nie? Kochani, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!
O, teraz sobie idę na salę. Potem będę przygotowywać mały makijaż mam. No wiadomo, lepiej szybciej się pomalować, bo potem dziecko trzeba przygotować. Więc do zobaczenia, kochani. Karczma pod lipami. Organizuję wesele, bankiety, imprezy i catering. A dzisiaj chrzciny. Czekamy się za panią jedną. I tam jest Blanka.
Kawa?
No.
Nagrywasz?
No, ona mnie prosiła. Mów, bo ona muzykę sobie doda, nie?
A, jak obiad i kawa to 80 zł za osobę, a jak obiad, kawa i kolacja to 150 zł.
Mhm. A pytałeś, jak tak mniej więcej na roczek?
Zależy sobie. A co biorą?
My już, kochani, po chrzcinach. Właśnie wracamy z naszą księżniczką. Piękną. Tak, szmaciuś wyplułam. Szmaciuś. Szczęśliwa jestem dzisiaj, tak ładnie ubrana, nie? No, zakryta jestem. Tak. No, grzeczniutka, byłam dzisiaj spokojna, nie? Dokładnie. Oj, więc kochani, oczekujcie ciąg dalszy mojego filmu, na pewno coś tam jeszcze się pojawi. Dogram może później albo w domku. Więc do zobaczenia i miłej niedzieli wam, kochani, życzę, bo dzisiaj była naprawdę, naprawdę super pogoda. Buziaki, pa! Wróciliśmy z Blanusiem. Domciu, już dzisiaj koniec imprezki, nie? No. Takiej ładnej sukienusi. Wróciliśmy właśnie. Tak wyglądamy z Blanusiem. Mamusia taką ma. A Blanusia widzieliście. A. Kreacja, nie Blanusia? Tak. Kochani, mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie nasz kanał, nie? Blanusia, nas. Do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku. Buziaki, pa! Pa, Blanusia mówi pa!
Nie, chyba musi być co? Tak łączone, co? O, lepiej. No nie jest jakiś super.